Jeżeli chcecie kupić tanie coinsy, to zapraszam Was do Game Gold Trader, link w opisie, polecam. Siemanko, z tej strony Przemas, a to jest kolejny mecz Ligi Veloctera. Dzisiaj jest ze mną Tanek.
Siemano, witam was bardzo serdecznie.
Także co, no gramy mecz Holandia, Hiszpania. Ja tutaj Hiszpanią zagram, jeszcze jakieś zmiany porobimy.
Pania? No dokładnie, ja tu mam, o, fajnie, fa wydaje mi się, że wydaje mi się, że dosyć dobrze mogę, mogę zagrać.
Jest Costa.
W sumie, bo fajny, fajny mam skład. I tak ci powiem, że może być nawet ok. Tylko nie wiem, kogo tu dać, dać jeszcze na S P. Takiego drugiego. Mhm.
Ja to trochę zmian tutaj mam. Jeszcze Fabregas. O, prawej strony nie ma.
Chyba... Mhm. O Boże, jakichś słabych bramkarzy mam.
Dobra, to chyba nie ma co zmieniać.
Dobra, ja tam gotowy.
Czekaj, no, no ja też, dobra, prawego skrzydłowego nie ma, tam Isco zagra, no zobaczymy jak będzie. Znaczy co, no powodzenia.
No też w sumie powód. No ja w sumie nie wiem.
Zobaczymy, zobaczymy jak będzie.
Zostanę.
W sumie mogłem bez skrzydłowych ustawić.
Trzeba.
No już nie chciało mi się tam, godzinę bym zmieniał.
Ajej.
O, o proszę.
<laughs> A ty kogo masz na bramce?
Pokusił się.
Casillasa?
D H dałem.
Aha, no właśnie, tak właśnie patrzę.
No nie, o Boże.
Niepodobne.
O, ho, ho, Van Persie się uwolnił. Van Persie, brawo! Brawo, De Gea.
Ajej. Szybciej, szybciej trochę.
Dobrze, tutaj De Gea. No widać, właśnie myślałem, że jakiś faul jednak. Diego Costa. Diego Costa nie ma.
Co?
A już na Kosztę, Zoa jaka piła. Nie, no, za mocno.
Byłaby.
No także co, no po pierwszej połowie, jak tutaj sytuacja, ty masz więcej strzałów celnych, posiadanie twoje, przejęć mam więcej. No dobra, zobaczymy jak będzie w drugiej połowie. Żadnych zmian.
Słaby, słaby mecz, strasznie słaby.
Jakieś takie wybijanie na ślepo.
Ha.
Dałem je tu z akcją.
Dobra. Jak coś trzeba się tu wybronić.
Dobrze, na Kosztę.
Nie, Costa to to jest go.
Wys...
Głosie?
Nie ma.
Nie. No i tyś.
Dobrze, Costa skoczył. Dobre podanie, Isco!
Go. Nie ma.
Nie.
<laughs>
Ale ja nie wiem, co się w tym meczu dzieje. Tak, moja skuteczność jest, no... lipna strasznie. Dobrze, do Koszty. No teraz chyba musi być gol. Costa. <clears throat> Już mi pad wibruje, nerwowy jest ten pad.
Mi też zawibrowało.
Iniesta, może tym razem, znowu na Piqué. Piqué minął się. Fabregas, Fabregas! No, broni, broni. O, Busquets. O, dobra piła. Costa.
Diego Ko- Nie! Człowieku! Nie, Van Persie.
Aaaa!
Nie, nie.
O!
Tyle setek miałem.
No właśnie wiem, nie, nieuczciwie trochę wygrywam.
W ogóle ten Hiszpanią tak mi się tragicznie gra, ale nie wiedziałem, jaki wziąć zespół.
Bo tak w sumie tam nie ma nikogo dobrego. No wiesz, nie licząc obrony, nie?
Cztery. Cztery osoby go gonią. Dobrze, dobrze, Costa. Ej, faul chyba. Ni- no. Ojej, no ale kim miałem uderzyć lewą nogą?
Ale...
Ewentualnie prawą. Czekaj, najważniejsze to ja już sobie atak całą drużyną dam. Yy, jest tu jakaś lewa noga. Alba.
Nie, z Heskiem chyba najlepiej.
Ja myślisz, że ja prawą nogą umiem? O proszę! Myślałem, że w bramkę nie trafię, ale no.
A, a umiałeś, umiesz w ogóle wolne robić?
Tak, ale jak mam na prawą, no stąd na lewą, to tak. Łatwo w ogóle w piętnastej się wykonuje. Dobrze, Costa. Ramos, co on tu robi?
Moje.
Karny. Tak jest.
Serio.
Dobra, już, już trochę powietrze spadło, ale trzeba jeszcze to wykorzystać. Ostatnim pamiętam z Pepe grałem, to karnego akurat obroniłem, nie? Ale taka nerwówka była.
<laughs>
<clears throat> Jeszcze kto będzie wykonywał? Ja bym chciał, żeby Costa wykonał. Isco. No dobra, no hopie, no. Jak na tym... O Jezu, ale pad wibruje. Jak to ci pójdzie? Isco! Jest bramka, dobra.
Ja, ta, ja tam chciałem w sumie. A jak się w ogóle rzuca pod poprzeczkę? Jak też wiesz, wiesz, że ktoś będzie strzelał pod poprzeczkę, nie?
Mm, analog bierzesz do góry.
Niektóry.
Yy, nie wiem. <laughs> Jeszcze nie?
No gwizdaj!
Aj, szkoda. Także co, no jeden do jednego. Czy sprawiedliwie, czy nie, to już można ocenić indywidualnie.
W komentarzach.
Kurde, ale ci powiem, no trochę niedosyt. Jeszcze tutaj możemy zobaczyć, jak to wyglądało w statystykach. No już druga połowa, więcej ja miałem strzałów. Mm, dobra, także co, to na tyle w tym odcinku. Powodzenia w następnych meczach. Co, na razie.
No dziękuję. No cześć.